Cześć, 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 witajcie. Witam Was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved na kanale RiviK sezon drugiego. Dziś przetestujemy sobie działanie wyrzutni rakiet, pocisków namierzających do wyrzutni rakiet, działka maszynowego automatycznego oraz magicznego nawozu. Zapraszam do oglądania. Dobra. No więc tak, zaczniemy sobie może... Od czego by tu zacząć? Zaczniemy sobie może najpierw od wyrzutni rakiet. Taka pośrodku, jeśli chodzi o skomplikowanie. Chyba nawet widzę cele, w które moglibyśmy strzelić. Zrobiłem sobie 8 pocisków i jeszcze 4 namierzające, bo one są dosyć drogie. Uznałem, że nie ma sensu robić ich Bóg wie ile. Dobra. Mamy Carnotaura. Obym w niego trafił. Powinien na jednego strzała paść z tej rakietnicy. Ile ma zdrowia? 840, uwaga. O kurde, no faktycznie. Ojoj. Ojoj, to był błąd. O nie. O nie. No, to nie był zbyt udany test. Dobra, jestem już z powrotem. Niestety nasza latawica umarła, ale i tak miałem za niedługo oswajać nowego pterka, jakiegoś na 150 poziomie poszukać. Takiego, żeby mieć już takiego do końca gry. Dobra, my może poszukamy w tym czasie jeszcze innego celu. Kurde, szkoda, że mi ten pterek umarł, bo to było tak bardzo przydatne zwierzę, teraz będę musiał nowe niestety ekspić. Dobra. Tu jest jakiś raptor, ale jest martwy. Ten Triceratops wydaje się w sumie dobrym celem. Przy okazji namierzymy go sobie przy pomocy... A, dobra. Na początku strzelimy sobie jeszcze do niego z tej wyrzutni. No, mocna jest ta rakietnica, muszę faktycznie przyznać. Trochę mało, w sumie moim zdaniem te pociski są troszeczkę za drogie. Już nawet te obrażenia nie powinny być moim zdaniem wyższe, ale może powinny być trochę tańsze naboje. Teraz użyjemy sobie namierzającego naboju. Jak widzicie, teraz tam takie żaróweczki zamrugały, że mamy teraz pocisk namierzający. Strzelimy sobie do czegoś, co lata, żeby nie było tego tak łatwo trafić. Dobra. Najpierw musimy sobie przycelować. Namierzyło nam i teraz możemy strzelić. I rakieta za tym poleciała. Jak widzicie, idealnie trafiła w cel. Tylko jestem ciekaw, jaki to ma zasięg. Tu na przykład już tego pterka już nie trafimy z tej odległości, bo rakieta go nie namierzy. Cześć, ja w sumie przestraszymy go w sumie. Dobra, niech sobie ucieka. Spróbujmy go szybko namierzyć.
A, już jest za daleko. No niestety. Który w ogóle ten Rex ma poziom? 35. O, zrzut w ogóle zaraz zejdzie. Dobra, strzelmy sobie jeszcze do czegoś innego z tej rakietnicy i zaraz przejdziemy do działka samonamierzającego. No, Therizino. Akurat się troszeczkę na nim zemścimy za naszego gopterka. Dobra, strzelmy sobie tak może pod kątem. Czekajcie, namierzmy go sobie najpierw. I strzelmy tak może tak... Może nie tak, poczekajcie. Albo w tego Rexa sobie strzelimy. Może. Albo tego Baronyxa, jeszcze nie wiem. W Rexa to może ze zwykłej strzelmy, bo ta namierzająca to dwa razy mniej zadaje. To strzelmy sobie do tamtego Baronyxa, co sobie chodzi pod nami. Tak sobie strzelmy, tak z boku. No, ta rakieta bardzo fajnie widzę skręca. Dobra, strzelmy sobie jeszcze z tej zwykłej do Rexa. Widzę, że ta rakietnica ogólnie ma też mało naboi. Spróbujmy w ogóle z dwa raptory naraz zdjąć, zobaczymy, czy nam się uda. Niestety nie. Za mały obszar wybuchu. Dobra. Kurde, bardzo ma mało użyć ta rakietnica, co mnie smuci. W ogóle strasznie droga jest, widzę, ta rakietnica, bo sama rakietnica może nie była jakaś specjalnie droga, ale widzę, że się bardzo szybko psuje. Tego Rexa chciałbym się pozbyć przy pomocy tej wyrzutni. No, idzie na nas. Myślałem, że spudowałem z wyrzutni. No i leży. To nie było specjalnie trudne. Dobra, te dwa naboje sobie jeszcze zostają, może mi się kiedyś do czegoś przydadzą. A my w tym czasie wróćmy sobie do bazy, bo chciałbym sobie jeszcze przetestować to działko samonamierzające. Jak on będzie się sprawować. Zobaczyłem, że w ogóle naboje do niej są w sumie dosyć tanie, bo tam trzy sztabki, trzy prochy, jedna sztabka metalu na trzy naboje, więc w sumie dość tanio wychodzi. Gdzie nas dwa Gangi atakują. Terrorbirdy i Raptora, ale my sobie z nimi raczej poradzimy. Chciałem sobie tą bobrzą tamę zdjąć. Widzę, że tam jakiś Alfa Raptor biega. W sumie możemy sobie do niego strzelić tymi dwoma nabojami, co nam pozostały w sumie. Tak sobie teraz myślę. No weźmy sobie to wszystko, to, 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 to i to. No i spadamy. Bóbr już się nas zirytował, widzę. Dobra. Spojrzymy sobie do tego Alfa Raptora strzelić w sumie z tej namierzającej rakietnicy. Mamy jeszcze w sumie dwa naboje. To będzie w sumie w miarę łatwo trafić. Chociaż czekajcie, jak on teraz tam stoi i je, chociaż ja on zaraz to zje, bo tam jeszcze jest Dilo. O, dostał, tylko chyba...
Znowu to przeżył, widzę. No to jest jakiś chyba wysokopoziomowy, bo dwa strzały z rakietnicy wytrzyma to całkiem sporo. Dobra, strzelmy sobie jeszcze ostatnim nabojem, bo tyle nam zostało użyć rakietnicy. Tyle nam w ogóle użyć? Nawet nie wiem, chyba 3, na jeden strzał zużywa te 3 użycia, a ma ich 100. No i się skończyło. No i niestety Alfa Raptor to przeżył. Ale my przechodzimy do dalszej części odcinka. Teraz zaczniemy sobie testować działko samonamierzające, działko automatyczne, strażnicze. Ja nigdy w ogóle przy bazie nie stawiałem, żeby się dzięki nim bronić, ponieważ moim zdaniem trzeba byłoby cały czas tą amunicję uzupełniać, a to przecież nie jest darmowe. Prąd też trzeba doprowadzić, dlatego zawsze zazwyczaj sobie albo stawiałem rośliny obronne, albo nic nie stawiałem, bo działka to raczej na PvP będą bardziej skuteczne. Dobra. Tu mamy sobie taki ładny pagórek. Tu możemy sobie rozstawić jakieś działko, tylko najpierw musimy postawić generator. Generator musimy sobie postawić, prądotwórczy. Dobra. Postawmy sobie to działko może. No niech sobie w sumie tak stoi, o. Właśnie, jak na razie jest wyłączone, bo tak zwisa. Czekajcie. A, bo trudno już. Zróbmy to może tak. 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 Dobra, tyle powinno starczyć. Połączmy sobie teraz te dwa kable i dołóżmy do tego jeszcze skrzynkę. O. Dobra, teraz jest połączone. Musimy jeszcze wrzucić sobie tutaj benzynę. I to włączyć. Działko jak teraz już jest, no, teraz jest aktywne, jak widzicie. Włączyło się. Wygląda całkiem fajnie z tym takim swoim minigunem. Dobra, dajemy mu naboje. Aha, tylko on chyba nie korzysta z tych zwykłych nabojów, wiecie? Chyba muszę zrobić takie do karabinu maszynowego. To poczekajcie, zaraz do was wracam. Dobra. Jestem już z powrotem, mam już amunicję do karabinu maszynowego. W sumie trochę się zawiodłem, bo myślałem, że zwykłych nabojów będzie używać. W takim razie uważam, że to jest i tak bardzo drogie w takim razie. Dobra. Zwiększę mu zasięg na wysoki na pewno. Ostrzeganie bez ostrzeżenia. 4-sekundowe bez ostrzeżenia niech strzela. Wszystkie cele, tylko ocaleni, oswojone zwierzęta, tylko ocaleni, tylko dzikie stworzenia. Tylko ocaleni oraz zamontowane stwory, tylko oswojone stworzenia. Dobra, to zróbmy tylko wszystkie cele. Widzę, że już coś do czegoś tam strzela. Zadaje aż po 118, więc całkiem sporo.
No, bardzo widzę, dużo zadaje. Szkoda tylko, że on tak właśnie dużo tej amunicji żre. No, może by szło jakoś go z niego korzystać, tylko mówię, że po prostu strasznie dużo amunicji trzeba. Jestem ciekaw, czy on może mnie postrzelić. Wolę chyba tego nie sprawdzać, bo skoro zadaje po 118, to jest całkiem spora ilość. Dobra. Weźmy mu, dajmy jakiś cel, na przykład tego parazaura, bo tam widzę już jakieś zwierzątka wystrzelał, ale wolałbym na przykład, żeby jakiś Rex nam tu podszedł. Czekajcie, spróbuję zaraz znaleźć coś dużego. Diplodok wygląda dobrze. To już mam tu lunetę, bo podczas tej właśnie... No widzę, że nawet do ryb strzela. Podczas właśnie takiej tej mgły to ja nic tu nie widzę tak naprawdę. Tam widzę, że coś w lesie jeszcze było dużego. Diplodok za nami idzie, zobaczymy, jak szybko go rozwali to działko. Obstawiam, że bardzo szybko. Już się znudziliśmy. Najwyraźniej. Kurczę, że jest taki strasznie wolny. Do działka jeszcze trochę zostało. Widzę, że ono ma 3000 zdrowia, więc całkiem sporo. Jest zrobione z metalu, czyli jest dosyć pewnie odporne. Kurde, strasznie wolny ten Diplodok. Normalnie jak coś oswajam i cały czas mnie popycha, to zazwyczaj jest bardzo szybki wtedy akurat. No ale akurat jak widzicie teraz niespecjalnie mu się za mną spieszy. W sumie nie wiem dlaczego, on jest trochę szybszy chyba. Dobra, zaraz tu podlecimy do niego. Fajnie by jakieś na przykład jakbyśmy jakieś raptory na niego zagrowali, bo ich jest całkiem sporo. Jestem ciekaw, czy by sobie takie działko z nimi poradziło. Już widzę, w niego ładuje. No, sporo mu tego zdrowia zabiera. Zawsze miałem wrażenie, że on strzela tymi małymi nabojami, zadaje tak, nie wiem, z dwa razy mniej i strzela dużo szybciej. No, szybko sobie z tym poradził, widzę. Dobra, ile jeszcze ty masz nabojów? No, niecała połowa mu już widzę została. No bardzo je szybko spożywa. Tak jak mówię, one są głównie dobre na PvP. No bo trzeba być naprawdę zdesperowanym, żeby korzystać z nich tak sobie o na co dzień. O, niedźwiedź w sumie brzmi dobrze, on ma tylko 1000 zdrowia, ale w sumie 90 poziom, pewnie będzie dosyć szybki. Może musiał tutaj jakoś do tego działka dotrzeć. Aha, tylko my nie możemy go podnieść. Myślałem, że niedźwiedzia to będziemy mogli podnieść, dobra. No on jest całkiem szybki, więc nie będziemy go długo prowadzić. Bardzo chcę zobaczyć, jak niedźwiedź walczy z naszym działkiem automatycznym.
Już mu się znudziliśmy. Ała. No, płynie sobie za nami. Działko raczej go położy na około 9-10 strzałów, tak z tego co wyliczyłem. Nawet nie zdąży do tego właśnie działka dobiec. Raczej. No właśnie. Niedźwiedź już leży. Dobra, czekajcie, spróbuję tu coś większego ściągnąć. Może mi się uda jakieś raptora albo może nawet Allosaurus gdzieś zdjąć, ale chyba tu nic nie ma za bardzo takiego w pobliżu. No chyba nie, niestety. Dobra, chyba nie ma co tutaj latać i szukać nie wiadomo kogo. No, tylko rzecz jasna, jak byłem pod bazą, to tam był raptor, Karno i jeszcze Therizino, przez którego zginął mój pterek, no ale jak już chce czegoś postrzelić, to tego nie ma. No trudno. No niech ono sobie tam stoi, wystrzela sobie tą amunicję, niech generator wypali resztę paliwa. I może kiedyś stąd sprzątnę, jak będzie taka potrzeba. Ogólnie z działek, tak jak mówię, nie będę korzystać, chyba że naprawdę będą mi do czegoś potrzebne, na przykład, nie wiem, do walki z bossami, na przykład na platformie sobie na czymś ustawię pełno takich działek. Jak będą tak pruć w bossa, to może by nawet samymi tymi działkami mógł go utłuc. Dobra, my idziemy dalej. Co będzie dalej? Co będziemy dalej testować? Będzie to magiczny proszek, tak zwany cudowny nawóz. Wytwarza się go chyba z jednego kwiatu, z jednego nawozu, chyba z nitrokalitu, jeszcze z czegoś. Ogólnie jest dość drogi i moim zdaniem mało użyteczny, ponieważ on sprawia, że jak zbierzemy jakieś krzaki, jeśli użyjemy tego nawozu, to wszystko dookoła, wszystkie krzaki odrosną w jednym momencie. Zaraz wam to pokażę, tylko ich tutaj troszeczkę usunę. Patrzcie na to, uwaga. Użyłem nawozu i wszystko dookoła odrosło. Poczekajcie, pójdziemy sobie do naszego Therizino. Tam mam między kamieniami taką jedną małą właśnie jakby grupkę właśnie liści i różnych krzaczorów. Tu wam zaprezentuję to. Widzę, że znowu do czegoś pruję, jakiegoś parazaura. Szkoda, że nie możemy go ustawić na przykład, żeby atakował tylko neutralne i agresywne, albo agresywnie zachowujące się zwierzęta mógł tylko atakować. To byłoby bardzo wygodne i oszczędne. Dobra, pójdźmy sobie tutaj, rozwalmy jakieś krzaczory. Wytnijmy je. Ciekawe, chyba ze zwierzęcia też możemy z tego korzystać, akurat wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Na drzewa i kamienie niestety nie działa, bo z krótkiego opisu by wynikało, że też działa na drzewa i kamienie, ale chyba tak, ale niestety nie działa. Dobra. I uwaga, i używamy. No, musimy chyba z niego zejść. I jak widzicie, wszystkie krzaczki dookoła odrastają w mgnieniu oka.
No jest sobie taki właśnie, widzicie, nawóz. Szkoda tylko, że on jest taki drogi, bo nawet może by pasowało, z niego można by dałoby się jakoś korzystać. Tam na przykład podczas zbierania jagód, jak wam się bardzo spieszy, to na przykład spamicie sobie takim właśnie magicznym środkiem. Jakby miał też trochę większy zasięg, bo on widzę tutaj dość małą ilość tego odnowił. Ponadto jest bardzo drogi i tak raczej się go nie będzie stosować. W ogóle tu już mamy już w ogóle na platformie 15 rexów przygotowanych. Zrobimy sobie jeszcze na nie siodła, może w sumie w tym odcinku, może sobie zrobimy i przy okazji wam pokażę, ile już ich tam jest, bo naprawdę jest ich całkiem sporo. No więc tego, dobra, tobie damy może w szybkość. Będziesz naszym tymczasowym zastępczym pterkiem, nie rexem. I my idziemy tymczasem robić sobie trochę siodło, tylko wiem, że mi brakuje chyba skóry. To weźmiemy sobie do naszej Zofii, bo niedawno ją zbierałem mięso dla małych rexów. Dobra, mam sobie jeszcze fiber. Wrzucamy to wszystko do kowadła. W ten sposób. I jeszcze bierzemy sztabki metalu. Tyle nam powinno starczyć, chociaż może nie starczyć, bo 300 to w sumie nie tak dużo. I widzę, że już będę musiał też po metal polecić potem. Chyba że mam go w szafie, bo nie wiem, czy go przekładałem. Chyba nie. Gdzie jest metal? Przecież wziąłem tylko... A, dobra, wziąłem 600. Siodła. Na Rexa siodło. Tylko możemy zrobić tylko 8. Chyba by nam brakło... Brakłoby nam chyba fiberu, tak z tego co widzę. No, fiberu by nam brakło. Czekajcie, czy ja jeszcze mam trochę metalu w szafie? Mam, nawet nie tak mało. 380 sztuk to, chociaż w sumie nie, 380 sztuk to jest mało w sumie sztabek. No, to jest w sumie całkiem mało sztabek. Wrzućmy je sobie tutaj. Skóry sobie jeszcze trochę weźmiemy styli i pójdziemy jeszcze trochę fiberu nazbierać, bo widzę, że nam go braknie jeszcze. Potrzebujemy łącznie 20 siodła, na razie mamy 10. Chociaż w sumie potrzebujemy 19, bo jedno mamy nawet w szafie. To takie legendarne akurat to będziemy mieli. Wiem, że jeden z moich rexów nie miał maksymalnego tego przywiązania, bo akurat przeminąłem, bo tam oglądałem sobie jakiś filmik na YouTube w międzyczasie i właśnie ominąłem ten moment, kiedy musiałem się nim zaopiekować i niestety nie ma tego maksimum, to będziemy musieli jemu dać to siodło, żeby nadrabiał, żeby nadganiał resztę, żeby nie spowolniał reszty. Dobra, ile już tego masz? No, tam powiedzmy, że ileś tego tam masz, nie za dużo, ale masz. Dobra, chyba tyle starczy na te 9 siodeł brakujących. A, jeszcze skórę tutaj mieliśmy wziąć.
Siodła. Ile jeszcze możemy ich zrobić? 7, czyli nam jeszcze braknie. Tylko tym razem chyba, poczekajcie, 8 się ich tu robi. Tym razem braknie nam chyba skóry i no, skóry i fiberu nam braknie znowu. Znowu trzeba fiberu nazbierać. Dobrze, że mam tego terezinu, bo zbieranie tego ręcznie, albo chociaż nawet sierpem to byłoby mordęga. Te dwa reksy w ogóle jakby mają wymaksowane już statystyki, z tego co wiem. Chyba mają wymaksowane statystyki, one też się już w sumie chyba nadają nawet do walki z bossem, poczekaj. Tylko ty nie masz... A nie, ty masz mutację, dobra, czyli czekaj, 38, 38. O, te dwa też się w sumie nadają do wzięcia na bossa, więc w sumie brakowałoby mi jeszcze 3 reksów. To jutro sobie może wykluję właśnie 3 reksy, mam tam chyba 6 jaj przygotowanych. To jutro będę się szykował na odcinki, to w międzyczasie sobie właśnie wykluję jeszcze te 3 reksy. I będziemy się już, no nie wiem, może za 5 odcinków, za 6 może zaczniemy coś myśleć już o pokonaniu bossa. Fajnie by było. Pierwszego bossika sobie pokonać. Dobra, te siodła już czy jeszcze? Kurde, tylko jak ja z niej ulecę? Przecież one ważą Bóg wie ile. Siodła. Aha, to mi jeszcze skóry braknie. Kurde, to dużo widzę tej skóry jest potrzebnej. Mhm. Dobra, siodło mamy już w Argencie. Tu jeszcze mam jedno, to właśnie legendarne na Rexa, czyli już będziemy mieli łącznie 20. No i git. Dobra. I to w sumie weźmy sobie już tego samca i samicę w sumie ze sobą na tą platformę, bo w sumie 3 jaja już przy sobie mam. W Argencie chyba nawet są. No tutaj są 6 jaj. To będę miał jeszcze zapasowe w razie czego. To sobie potem przyprowadzę w razie czego samca i samica, jakbym potrzebował jeszcze kiedyś. Dobra, czyli będę potrzebował jeszcze tylko 3 rexów. Kurde, nie przesuwaj mnie. No. Pakujemy sobie do kryopodów i od razu lecimy na... No nie. I lecimy do filaru zielonego. Dobra, jestem już przy rexach. Widzę, że tu jeszcze niektóre się nie obudziły, bo chyba byłem od nich zbyt daleko. Bo tu jeszcze kiedyś jak byłem, to ja też wyrzucałem, ale chyba się nie obudziły, bo nie byłem w pobliżu. Dobra. To w sumie możemy mi dać do ekwipunku te siodła, tylko muszę je rzecz jasna z Argentivy wyciągnąć. Dobra. Przy okazji sobie policzę, czy ich faktycznie już tutaj 17. Tobie damy. Tobie damy. Powinny mi 3 siodła zostać.
Któryś tam miał zmniejszony... A trudno, nawet już nie będę chyba tego sprawdzać. Macie po prostu siodła. Dobra, wrzućmy tu jeszcze te dwa kolejne. No, nie zmieści się? Zmieści się, zmieści. Się popieści i się zmieści, jak to się mówi. Poczekamy sobie chwilę, żeby nam nie zasypiały w kółko te reksy. No, całkiem ich tu już sporo. Czysto teoretycznie, jakbym teraz porozdawał poziomy, które mają dostępne, to już prawdopodobnie byśmy sobie na luzie poradzili z gamą, z tego co mi się wydaje. Ale ja wolę sobie jednak zrobić te 20 tak na 100%, żebyśmy sobie poradzili. Kurde, co ja w ogóle robię? Możemy je od razu zakładać w sumie. Też jak dureń. No, na śpiąco też możemy zakładać, to super. Zakładajmy je w takim razie im od razu. Żebyśmy już wiedzieli, które są, które mają siodła, a które nie, żebyśmy nie musieli ich szukać. Dobra. Bierzemy jeszcze siodła do Argenty i rozdajemy reszcie Rexom. Kurde, jak tu w ogóle daleko od tej Argenty. Dobra, doczołgajmy się do tego pierwszego, żeby sobie jak najbardziej ten... A, ten już ma, widzę, siodło przy sobie, a ten? Ten też ma. Kurde, że wziął tych siodeł i teraz nie mam się ich jak pozbyć. Dobra, może ja je porozdaję, bo widzę, to trochę nam zajmie. <clears throat> Dobra, finalnie wszystkie Rexy już mają siodła. Jest ich tu naprawdę bardzo dużo. Udało mi się w sumie idealnie je policzyć. Mam ich 17 i jeszcze tutaj 3 siodła wolne zostały. Czy wy macie w ogóle coś do jedzenia? Bo tu w paśniku chyba nic nie dawałem ostatnio. A nie, w paśniku widzę jeszcze chyba trochę mięsa, nie? Czyli to już jest zgniłe. Nie, mają jeszcze mięso. Całe szczęście. Dobra, pytanie. Czy ile wam jeszcze tego zostało? No, trochę. W sumie jak już tu jesteśmy, to je sobie ustawię, wiecie? Zawołajmy je sobie wszystkie. Dobra, teraz stop. Oj, oj. Chyba nie o to mi chodziło. A może lepiej to było tego nie ruszać? <laughs> Wycofajmy się nim powoli.
Dobra, tak żeby mi się tutaj wszystkie zmieściły po prostu. Bo czasami jest z tym problem. Kiedyś jak pokonywaliśmy z kolegą właśnie Broodmother, to walczyliśmy przy pomocy 20 alozaurów i ledwo nam się na tej platformie zmieściły, bo żeśmy ich w żaden sensowny sposób nie ustawiali. Boję się, że 20 rexów mogłoby się tu nie zmieścić. Tu mamy taki okrąg zaznaczony, na którym jest portal postawiany przed walką, więc lepiej byłoby te rexy ustawić jednak. Dobra, już mi się prawie udało ułożyć wszystkie rexy, żeby jak najbardziej oszczędzić miejsce, ale w sumie tu mają się zmieścić jeszcze tylko 3, więc chyba na luzie się zmieszczą. I w sumie to chyba wykluję sobie na razie dwa rexy, bo zamiast wziąć jednego z rexów, wymienimy na pewne zwierzę, które sobie za niedługo chciałem oswoić, które nam bardzo pomoże w walce z finalnym bossem. No ale co, będziemy sobie powoli kończyć. Przy okazji wam pokazałem, jak już się prezentuje nasza armia rexów. Dojdą tu jeszcze dwa rexy i jedno zwierzę, które sobie też oswoimy. Przetestowaliśmy sobie właśnie dzisiaj wyrzutnie rakiet, pociski namierzające do niej, zwykłe naboje do niej, działka namierzające. Niestety zginął jeden z naszych pterków, ale sobie go potem oswoję nowego jakiegoś, najlepiej na samym 10. poziomie od razu. No i przetestowaliśmy sobie też ten cudowny nawóz, który w sumie jest trochę useless tak naprawdę, bo jest drogi, raczej średnio użyteczny. No ale działko mi się dosyć, dosyć podobało. Szkoda tylko, że jest takie drogie w utrzymaniu. Moim zdaniem działko jest głównie właśnie do PvP ze względu na swój koszt, na koszt utrzymania, ale obrażenia ma całkiem właśnie dobre. No i co, będę się już z wami powoli żegnać. Zapraszam was również na mojego Discorda, do którego link macie w opisie filmu. No i co, żegnam was serdecznie, mówiąc jak zwykle, elo elo.